Cześć. Dzisiejszy temat naszego spotkania to kobiecy alkoholizm, czyli kobiety w pułapce alkoholowej. No, myślę, że to jest ważny temat i warto by o nim porozmawiać. Alkoholizm od wieków był domeną mężczyzn. Alkohol i mężczyźni to jakby taka jedna całość, która się zawsze przejawiała, pojawiała w różnych etapach życia, na różnych wydarzeniach, różnych historycznych również etapach. Tymczasem obserwujemy, ludzie, którzy się interesują tym tematem, z roku na rok przybywającą ilość pijących mocno pań. I można sobie zadać pytanie, dlaczego kobieta wrażliwa, delikatna, zaradna sięga po alkohol? Czy szukają pomocy? Jak sobie radzą? I czym się to różni, jeżeli w ogóle się różni od, że tak powiem, alkoholizmu mężczyzn? Zanim zacznę, to dla osób, które mnie nie znają, nazywam się Michał Mokrysz. Pomagam wyjść z uzależnienia w oparciu o autorską metodę WeChange, która po prostu działa. Wracając do tematu. Badania dowodzą, że kobiety częściej niż mężczyźni piją w ukryciu. Jeszcze bardziej się tego wstydzą. Terapia, jeżeli się już na nią zdecydują, trwa zwykle o wiele, wiele dłużej niż u facetów. Jest bardzo złożona albo bardziej złożona, bo dotyka głębszych tematów, różnych obszarów i zakamarków duszy. Jak już wspomniałem w poprzednim nagraniu, kobiety szybciej, zdecydowanie szybciej szukają pomocy i to jest szansa i to jest bardzo dobry znak. Ale też zdecydowanie szybciej się uzależniają i konsekwencje zdrowotne, takie, wiecie, stricte fizyczne są bardziej dotkliwe. Ze względu oczywiście na budowę ciała, procesy chemiczne, odporność i tak dalej. Czy alkoholizm wśród kobiet narasta? Owszem, niestety statystyki nie kłamią. A wystarczy chociażby przejść się po ulicy albo i spotkać kobiety też pijane, albo iść na oddział tak zwany odwykowy. Kiedyś na takim oddziale można było spotkać jedną, dwie panie, kobiety w grupie męskiej, tak zwanej wtedy już mieszanej. Teraz jest kompletnie odwrotnie. Kobiety częściej niż kiedyś zgłaszają się same na terapię.
Kobiety też częściej, zdecydowanie więcej piją. A tak pamiętam historycznie, że sam biorąc udział w kilku terapiach byłem zdziwiony, że wchodziłem na salę ten pierwszy raz i byłem jeden, może dwóch, czasem trzech. Tych dwóch z reguły zmuszonych przez sąd do leczenia, reszta to panie. Tu właścicielka restauracji, tu menadżerka, tu mama wychowująca samotnie dzieci, trójkę, tu pani, której zmarł mąż, tu jakaś po rozwodzie pogubiona. No powiem wam, że tak było. To dlaczego tak jest, że kobiety piją? Dlaczego tak jest, że kobiety też sięgają po truciznę, po ten narkotyk legalny, bądź co bądź, ale narkotyk? Myślę, że się zgodzicie ze mną, że wynika to między innymi ze źle pojętego równouprawnienia. Prawa i obowiązki się już dawno wymieszały i panie chcąc, nie chcąc dorównują mężczyznom także w piciu. Może to dla niektórych jest śmieszne, ale tak jest. Panie awansowały, zajmują wysokie menedżerskie stanowiska, rządzą całymi działami, strukturami, zakładami, organizacjami rozproszonymi po całej Polsce, Europie i świecie. Wiem, bo pracuję z biznesem. Pracujecie, drogie panie, myślę, często bardziej jeszcze więcej niż faceci. Po 10, 14, 16 godzin. Obowiązki, stres, napięcie, rywalizacja, dom, dzieci. <clears throat> Przepraszam. Partner dupa życiowy, który jest przy was, no bo wam się wiedzie, więc jest na waszym utrzymaniu. Pęd i wyścig szczurów, aby nie wypaść z firmy, z zespołu, z tak zwanego biegu, aby nie upaść, no bo podnosić się jest bardzo ciężko. I to wszystko powoduje bardzo silną potrzebę odreagowania. A nieumiejętność reagowania i regulowania swoich uczuć i emocji powoduje, że sięgamy po to, co wszyscy, a widzimy, że alkohol szybko pomaga rozwiązać to napięcie, stres, daje wolną głowę w cudzysłowie. Pijecie dużo wina, piwa, ale też niestety mocne alkohole. Kobieta siedząca w pubie czy z puszką piwa na ulicy jest dzisiaj praktycznie normalną sytuacją. Nikt nie robi jakiegoś zamieszania. Nastąpiła zmiana zachowań płci.
którą bardzo jaskrawo widać. Zwróćcie uwagę, że bardzo często też zmienia się nasz język i określenia. Mówi się, nawaliła się jak stodoła. Jest tylko wesoło, jest śmiesznie i można powiedzieć, no tak, Kryśka to się nawaliła jak stodoła. Czy do tego doprowadziła emancypacja? Myślę, że między innymi tak. Zmienił się styl bycia. Kiedyś panie wypijały od czasu do czasu kieliszek naleweczki, tak, u babci, u cioci, albo piło się bardzo okazjonalnie w dużym, dobrym towarzystwie. Teraz wychodzimy na lunch, zamawiamy lampkę winka. Po powrocie do domu, drogie panie, jesteście zmęczone. Po całym dniu wypijacie drugą, a do wieczornego filmu trzecią, czwartą, piątą. I tak bardzo podstępnie, tak lajtowo alkohol wkrada się do waszego życia. Łatwo przyzwyczajamy się i przyswajamy różne jakby takie elementy mody, trendu. Na przykład bardzo często dzisiaj też widać, że kobiety regularnie piją we własnym gronie. Spotykają się singielki, spotykają się rozwódki, spotykają się psiapsiuły, idą na wino. Tak samo jak kiedyś faceci umawiali się na piwo piątkowe na przykład. Takie zjawisko to jest już normalność. No i teraz pytanie do Was. Jak uchwycić ten moment uzależnienia? Drogie panie, wykorzystajcie swoją wrodzoną wrażliwość. Obserwujcie swoje picie. Jak często pijesz? Z kim pijesz? Jak dużo pijesz? Sprawdzaj swoje reakcje. Jak zareagujesz, gdy jesteś umówiona już na lampkę wina, na ten babski comber. Już jak to w głowie wszystko się planuje. Jakie emocje temu towarzyszą. Jaka adrenalinka, uśmiech na twarzy, co się dzieje z ciałem. Wy, panie, za swoją właśnie tą wrodzoną wrażliwością jesteście w stanie to uchwycić bardzo szybko. My, faceci, kompletnie na to nie zwracamy uwagi, bardzo często.
Gdy przestajesz liczyć procenty i nie masz pojęcia, ile wypijasz w ciągu dnia, w ciągu tygodnia, jak często, co, to robi się bardzo, ale bardzo niebezpiecznie. Mało kto sobie zdaje sprawę, że 4-6 piw, w zależności od gatunku, zawiera tyle samo alkoholu, co pół litra wódki, którą jakbym postawił tej samej pani, tej samej kobiecie na tym samym spotkaniu pół litra na stół, to powiedziała absolutnie, my sączymy piwko albo wino. Ale przecież wielokrotnie tyle wypijacie w ciągu wieczornego spotkania. Odpowiedz sobie sama, czy pijesz w samotności, w domu dobre, markowe, dobrze schłodzone wino, czy piwko do kolacji albo obiadu, czy czekasz, aż wszystko ogarniesz, zrobisz w swoim otoczeniu bliskim po powrocie i wtedy kanapa, zmęczone nogi na stół, lampka wina, dobry film, dobra książka może być. Do czasu. Pamiętaj, że pół butelki wina wydaje się niewinnie, bardzo niewinnie. Drogiego wina to tym bardziej. Ale pite codziennie bardzo szybko i silnie uzależnia. Jeśli przyzwyczaimy się do czegoś, to potem nam tego brakuje. Tym bardziej, że początkowo tolerancja na alkohol szybko rośnie. Zdaję sobie sprawę, że temat jest bardzo drażliwy, wrażliwy, wstydliwy, krytykowany zarówno przez samą ciebie, jak i przez otoczenie, przez koleżanki, tym bardziej, a facetów to już nie ma w ogóle co mówić, więc miej z tyłu głowy tylko jedną informację, że to jest twoje życie i ty masz wybór decydować, jak chcesz je przeżyć. To tyle w temacie, bo i tak go nie wyczerpię, dzisiaj zasygnalizowałem. A, no i oczywiście nie komentuj, nie lajkuj, tylko skontaktuj się ze mną. Szkoda czasu na nieżycie za życia. Pozdrawiam, zapraszam na jedną, ale nie lampkę, ale przynajmniej konsultację w tym temacie.